Witam w kolejnym odcinku. Nagrałem od razu po tym. Tak, wielebny dał nowe zadanie. Wsparcie. Tak. To jest. Tak. Zaufanie.
O nie, zniknęła nazwa.
Zobaczymy płomienie raz. Ale najpierw pogadamy sobie jeszcze z nim.
Mów szybko.
Przypomnij mi, jak to było z tym ogniem i kapliczkami.
Wokół wioski znajdziesz pięć kapliczek wiecznego ognia. Musisz pójść do nich w nocy i w każdej zostawić zapalony znicz. Jeden z tych, które ci dałem.
Bywaj.
Mów szybko.
Jesteś kapłanem Wiecznego Ognia?
Tak, bezbożniku! Jedynie wieczny ogień ocali nas od białego zimna. A tacy jak ty zginą wśród zamieci.
Zginą wśród zamieci.
To stara przepowiednia Ithlinne, elfiej wiedźmy. Ale wieczny ogień nas ocali.
Ciekawe.
Stary świat skona, by odrodzić się z ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem.
Chyba przeczysz sam sobie.
Kpisz, Wiedźminie? Zatem powiedz mi, kto dał ci prawo do mieszania się w sprawy ludzi? Tobie, mutantowi, pozbawionemu emocji i uczuć. Odpowiedz, kto?
Przepraszam, wielebny, masz rację.
Kto bluźni, nie zasługuje na przebaczenie.
Jeszcze jedno.
Mów szybko.
Do zobaczenia.
Okej.
Mm, o, filmy.
Jakie filmy?
<laughs> Yy, Lisz i Nevlin wrzuciły.
Mhm. Okej. Zobaczę.
Yy.
Nie przy...
Mam wrażenie, że się znamy.
Możliwe. Straciłem pamięć.
Niesłychane. Pierwszy raz o czymś takim słyszę, ale wierzę, że to możliwe. Porozmawiaj z tą małą medyczką, ona powinna znać się na takich sprawach.
Shani nie potrafi mi pomóc.
Szkoda, ale już wiem, skąd cię znam. Jesteś Geralt z Rivii. Wynająłem cię w Novigradzie, oczyściłeś mój skład towarów z Garkainów.
Skoro tak twierdzisz.
Nie byłem w stanie zapłacić ci pełnej stawki, mimo to wspomogłeś mnie w potrzebie.
Cóż, widocznie byłem kiedyś bardziej naiwny.
Dorobiłem się majątku. To dobra okazja, żeby spłacić stary dług.
Przydadzą mi się pieniądze.
Proszę, oto sto orenów. Hej tam!
A to pytanie do czyni.
Idziemy do mnie.
Marnuję czas. A, mój brzuch, jak to boli! Przeklęta wiedźma!
Miniaturowa lalka przedstawiająca człowieka. Ciekawe, do czego służy.
Wiedźmin? Zapraszam.
Co się stało temu mężczyźnie?
Był niegrzeczny. Niektórzy klienci przychodzą tu dla zaspokojenia swoich żałosnych fantazji, których nie chcę spełniać. Mylą mnie z dziwką, a ja jestem przecież wiedźmą.
Będę pamiętał.
<laughs> Nie bój się, Wiedźminie. Nie jestem taka straszna, a jeśli chodzi o poprzedniego klienta, to niebawem mu przejdzie.
Mhm.
Czego chcesz?
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Świetnie. Masz czaszki bargestów?
Tak. Zapłać, a będą twoje.
Od razu wiedziałam, że dasz radę. A tu masz jeszcze korzeń mandragory.
Do zobaczenia.
To ty mnie uratowałeś, prawda?
Tak. Pomogłem strażnikom.
Co się teraz ze mną stanie?
Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy.
Nie, moja rodzina nie żyje. Mam tu zostać na dłużej.
Przykro mi, mały.
Nic nie szkodzi. I tak ich prawie nie znałem.
Co?
Nic.
Nie? Jakiś.
Zaczekam z tym do jutra.
Przyszedłeś coś kupić? Idź do Broga. Psa bym nie skrzywdził, ale elfa bym zajebał.
Ej.
Sukinsyn nazwał mnie złodziejem.
A co to? Poszedłbym zabawić się do misia kudłacza, ale bramy miasta są zamknięte.
Spać mi się.
Hmm, coś.
Zaraz będziesz inaczej śpiewał.
Czego chcecie od tego krasnoluda?
To nie ludź, brodę mu ogolimy. Krasnoludy Miłośnik nie ludzi, co?
Będzie dla was lepiej, jeśli grzecznie odejdziecie. Schowaj broń chłystku i przestań machać łapami, bo ci je utnę.
Hardy się znalazł. Dobra, chłopaki, na niego ubić to dziwadło.
Sami tego chcieliście.
No.
Dziękuję, że mnie od tych obwiesiów ocaliłeś. Zaraz, zaraz. Geralt? To ty? Tfu, na psa urok.
Coś się stało? Nie wyglądasz najlepiej. Mam nadzieję, że ci nic nie zrobili.
Cały Wiedźmin. Umarł, wrócił do żywych. Pięć lat nikt go nie widział, a teraz pyta, czy coś się stało.
Kim jesteś?
Gorzałki się opiłeś. Jestem Zoltan Chivay, twój kumpel. Opowiadaj, co się z tobą działo. Dlaczego się nie odzywałeś, co z...
Powiedzmy, że nie bardzo mogę się wytłumaczyć.
Przed Zoltanem Chivajem nie musisz się z niczego tłumaczyć. Cieszę się, że cię widzę. Chociaż miło by było wyjaśnić parę spraw.
Nie rozumiesz. Straciłem pamięć. Pamiętam kilka ostatnich tygodni.
Wiesz co, Geralt, napijmy się piwa i pogadajmy jak za dawnych czasów.
Wyglądasz, jakby coś cię gryzło.
Gryzie mnie jedna paskudna sprawa. Jakiś czas temu mój przyjaciel wybrał się do tej wiochy i miał się stawić na spotkanie, a się nie stawił.
I myślisz, że coś mu się stało.
Mam nadzieję, że nie, ale nie zdziwiłbym się, gdyby wpakował się w kłopoty. Niedawno przyłączył się do wiewiórek i zajmował się handlem z hawekarami.
Kim są wiewiórki i hawekarze?
Wiewiórki to nie ludzie, którym się wydaje, że strzelając do ludzi z gęstych krzaków wywalczą sobie wolność i równe prawa. A hawekarzy to kupcy, którzy sprzedają im broń za ciężkie pieniądze.
Pojmuję.
Nie jestem tu mile widziany. Słyszałem już oskarżenia o to, że to nie ludzie sprowadzili zarazę, bestie i krosty na życie wielebnego. Dlatego nie mogę go sam poszukać.
Będę miał oczy szeroko otwarte. Powiem ci, jeśli znajdę jakiś trop.
Dzięki, Geralt, druhu.
Zoltan, muszę już lecieć. Pogadamy później.
Nadchodzi zagłada. Białe zi... Psa bym nie skrzywdził, ale elfa bym zajebał. Sukinsyn nazwał mnie złodziejem.
Poszedłbym zabawić się do misia kudłacza, ale bramy miasta są zamknięte.
Co by...
Wiecie co, ja na razie kończę. Pójdę coś pograć, może nagrać. Nie gadamy to z nim w kolejnym odcinku. Czyta. Szukamy. Ja zapisuję. Piszę i żegnam się tu. Dużo grać. Będzie.